Miłość we wrześniu 2020 dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Królowa buław. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Piątka mieczy. Chciałabym powiedzieć Wam, że może coś się wytworzyć w tym miesiącu pod względem uczuć. Ale nie przy tych kartach. Zaraz powiecie, jakie ja karty losuję. Ale pod koniec miesiąca sami zweryfikujecie, czy coś się wytworzyło. Sedno. Królowa buław. Królowa buław zapowiada nowe, emocjonujące przeżycia. To jest czas zawierania kontaktów. Może tych kontaktów być dużo. Tą królową można kochać albo nienawidzić. Może ona spędzić nam sen z powiek. Ona nie zatrzymuje się w połowie drogi. Walczy o stanowisko czy o partnera do samego końca. Z nią jest trudno wygrać. Często królowa buław zapowiada romans lub tylko romans. Również w jakiś sposób możemy czuć wstyd, patrząc na piątkę mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka mieczy. To jest samotność, zaniedbanie lub brak zainteresowania dla rzeczy, które wcześniej kochaliśmy. To jest również bezczynność, ale ta bezczynność może w późniejszym czasie dać nam taki niepokój. To jest również spowolnienie, przemyślenia. Wynik, odpowiedź, rada, piątka mieczy. To może być konflikt, konflikt wewnętrzny lub sytuacja, przed którą czujemy się zawstydzeni, przegrani. To jest również postawienie granicy albo blokada granicy państwa lub ktoś nas zablokował. Człowiek ma trudności w porozumieniu się z partnerem. Czuje złość. Ma brak chęci na ustępstwa. Problemy ludzkie nie dadzą się rozwiązać wyłącznie za pomocą miecza, który jest pokazany na tej karcie, lecz poprzez nasz umysł i naszą empatię.
I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot oraz do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.